Siemanko, witam was w drugim odcinku kariery własnym klubem na moim kanale. Na początku bardzo wam dziękuję za nowe suby, za lajki, za komentarze pod ostatnimi filmikami. Mam nadzieję, że wam się podobają, będzie ich jeszcze więcej. No i zapraszam na moje media społecznościowe, Facebook, Instagram, Discorda i Discorda mojego grafika. A dzisiaj przechodzimy do pierwszych meczów ligowych. Debiut czwartej lidze angielskiej. Jak to było? Co się działo? Dowiecie się w tym odcinku, więc zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i lecimy. Nasz pierwszy rywal w historii, można powiedzieć w historii tej serii ligowy, to drużyna Walsall. Tutaj mamy początek, mamy pokazanie nowego piłkarza, Josh Labadie, który przeszedł do nas właśnie chyba z Walsall, jak się nie mylę, ale mogę się mylić. No i pierwszy mecz na własnym stadionie, więc debiutujemy przed własnymi kibicami, więc to jest bardzo duże wydarzenie. Wakefield FC, Walsall FC. No i wychodzi nasza drużyna, my elegancko jeszcze w bluzach. Ładne stroje w ogóle nasi rywali mają. Tutaj mamy tifo z naszego piłkarza. Ciekawe, który to jest. Tutaj mamy kamery zwrócone na Ingrama i Serrano. Czyżby ta dwójka miała być bohaterami w ogóle tego sezonu, tego meczu nawet? O, dowiecie się oczywiście. Dowiemy się w ogóle w całym sezonie, jak to będzie. Kto będzie tutaj najlepszym piłkarzem tej serii, bo tak naprawdę ja już po tym odcinku mam swoje wnioski. Wiem, kim się gra mi najlepiej, wiem, co trzeba wzmocnić, ale może ktoś wykuje się. No na pewno trzeba mocno stać na szkółkę, ale to później w odcinku. Przywitanie obu drużyn i zaczynamy pierwszy mecz ligowy Wakefield FC. No i pierwsza nasza akcja miała miejsce w 8 minucie. Serrano dostaje piłkę, podaje do Russella, nasz boczny obrońca podaje do Judge'a, ten do Ingrama. Ładna akcja naszej drużyny. Ingram do środka, Labadie strzela, strzał zablokowany i Serrano strzela naszą pierwszą bramkę w meczach ligowym w tym sezonie i w historii klubu. No, rozpoczyna się świetnie, 10. minuta, mamy gola. Patrząc na sparingi, gdzie nam nie szło najlepiej, tutaj jestem mega zaskoczony, że tak szybko udaje nam się zdobyć gola. Ale zobaczmy jeszcze raz tutaj świetnie, tu Serrano panowa piłkę uderzył przy bliskim słupku, bramkarz bez szans. Zostawiłem tą bramkę, bo to pierwsza bramka w tej serii. No i Cristobal Serrano wpisał się w historię naszego klubu. 1-0, naprawdę świetne rozpoczęcie spotkania. Oby tak dalej. A my lecimy dalej. Akcja nasza, jesteśmy pod naszym polem karnym, wyprowadzamy kontrę. Ingram lewą stroną tej wygrywa pojedynek z obrońcą rywali. Ingram wchodzi do środka, biegnie w pole karne. Co zrobi Ingram? Ingram podaje do Serrano, ten ma dużo miejsca, mocny strzał i 2-0. No, 21 minuta, a my prowadzimy 2-0 sensacyjnie z Walsall.
Naprawdę mega. Tutaj niestety popełniliśmy błąd, złe rozegranie Richardsona. Głupia strata piłki. Zobaczcie na to, ile miejsca mieli nasi rywali. To jeszcze co za lobik. Postanowiłem wyjść bramkarzem, żeby uchronić nas przed stratą bramki. Niestety się nie udało. Ale dobra, druga połowa. Nadal 2-1. Ingram na lewym skrzydle. Podaje do środka do Serrano. Serrano się odwraca, wchodzi w pole karne. Serrano do Labadi. Mamy 3-1. Proszę Państwa, niesamowicie. Niesamowite spotkanie. Prowadzimy 3-1. No i od tego momentu zaczęło być coraz gorzej. Niestety Walsall się obudziło w tym meczu, no i pokazało nam lekcję futbolu. Tutaj Wilkinson, Holden i mamy 3-2. No nadal prowadziliśmy, ale już tylko jedną bramką. Walsall trochę się uaktywniło w tym spotkaniu, pokazało nam jednak, że oni są drużyną bardziej doświadczoną. Tutaj Ward podaje do Kinsella, Kiernat, lewa strona boiska. Tutaj wygrywa pojedynek, mój błąd w obronie. Wilkinson, Holden, 3-3, bardzo szybko Walsall wyrównało. I od tego momentu istniał tylko jeden zespół na boisku. Niestety tym zespołem nie byliśmy my. Starczyło nam pary na 54 minuty w tym debiucie. Naprawdę głupia strata Labadi, podaje do środka Holden, Wilkinson, Kiernan, lewa strona, znowu mój błąd w obronie, wchodzi w pole karne, podaje do Wilkinsona i 3-4. No, praktycznie chyba w 5 minut 7 zdobyli 3 bramki. Niestety przegrywamy. A Walsall idzie za ciosem. Kiernat. A mieliśmy bardzo fajny debiut, co nie? Kiernat, lewa strona. Schodzi do środka, nie kiwa, na lewej stronie podaje do Erlinga, Erling w polu karnym do Perry'ego, Perry do Wilkinsona, 3-5. No niestety. Zapowiadało się, że może uda nam się zdobyć 3 punkty, pierwsze 3 punkty w historii klubu, ale niestety nie udało nam się. I jeszcze Walsall postanowiło nas upokorzyć, strzelając 6 bramek w tym meczu. No mecz się posypał po tej bramce na 3-1. Niestety przegrywamy 3-6. No ale cóż, no niestety jeszcze nie jesteśmy topową drużyną. Ten sezon naprawdę będzie ciężki. Ja nie wiem, czy ja powalczę o awans. Jeśli nie będę miał lepszych piłkarzy oczywiście, bo myślę, że z lepszymi piłkarzami mogę o coś powalczyć. Jest 46 spotkań. Więc dobra. Lecimy tutaj, dostałem ofertę za Manninga, postanowiłem go sprzedać, ponieważ nie wiążę przyszłości z tym piłkarzem. Moim zdaniem Manning to nie jest piłkarz, którym chcę grać.
A ja was zapraszam na kolejny skrót, tym razem Puchar Ligi Angielskiej Carabao Cup, pierwsza runda, gramy z Exeter City. No i to nasi rywale zaczęli lepiej to spotkanie. Caprice, lewa strona boiska, wchodzi w pole karne, dośrodkowanie, ale Bullock świetnie broni. Kolejna akcja, tym razem my, Anderson, prawa strona boiska. Anderson wchodzi w pole karne, podaje do Serrano, Serrano strzela wprost bramkarza, ajajaj, naprawdę było bardzo blisko, byśmy objęli prowadzenie w tym spotkaniu. Ingram do Kelly'ego, lewa strona, Ingram. Ingram robi bolora, Ingram utrzymuje się przy piłce, podaje do Nuru, Nuru do Serrano, Serrano się odwraca, wchodzi w pole karne, Serrano strzela 1-0, ależ tu uderzył umiejętnie po ziemi i Serrano strzela swoją kolejną bramkę. 1-0. Nasi rywale się uaktywnili. Jay, lewa strona boiska, podaje do środka Taylor, ale znowu Bullock jest na posterunku. No w tym meczu Bullock miał swoje dobre interwencje. Druga połowa, Jay, JJ. To ja i mój JJ u boku po lewej. Jay, tutaj fatalna gra w obronie, podaje do Seymoura, ale znowu Bullock kapitalnie broni. No i mamy to, pierwsze historyczne zwycięstwo w tej serii. Wygrywamy w Pucharze Ligi 1-0, bohaterem Cristobal Serrano. Więc jest fajnie, no w końcu udało nam się wygrać w tej serii. Czwarty mecz ogólnie i w końcu wygrywamy. Czy ten mecz rozpocznie jakąś piękną serię? No zobaczymy. Następny mecz ligowy przed nami. Tutaj pokazujemy Cristobala Serrano. 3 gole w 3 ostatnich meczach. No Hiszpan jest w fenomenalnej formie. Zmieniłem mu numer na 9, 24 i gramy Sport Way. Nasza pierwsza dogodna akcja Serrano. Świetne rozegranie. Podaje do Browna, nie to Adamsa. Adams strzela, ale ten strzał nie był zbyt dobry. Akcja Port Vale, druga połowa. Wilson, były piłkarz Manchester United, do Worralla. Prawa strona. Port Vale atakuje. Tutaj nie idzie mi najlepiej z odbiorem. Tutaj Hall odebrał, ale taki odbiór beznadziejny. Pet ma piłkę, pole karne, Wilson do Rodneya i niestety 1-0. No Hall jakby lepiej odebrał tą piłkę, to może byśmy nie stracili gola, a tak niestety 1-0. A to jest spotkanie, które nam kompletnie nie wychodzi. Kolejna akcja, Wilson. Jeśli nie mylę, to był James Wilson, Rodney do Conlona, Conlon do Benninga, Conlon znowu, pole karne, Pet do Wilsona i 2-0. Myślałem, że będzie spalony, niestety go nie było i ten wynik nie zmienił się w tym spotkaniu. 2-0 przegrywamy Sport Way. Nie no, co ja gadam, nie było 2-0. Mieliśmy swoją akcję. Labadi do Adamsa, ten do Serrano, Serrano do Adamsa, Adams w polu karnym.
Podaje do Labadi, ten do Judge'a, Judge do Serrano. 2-1. I takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Zapomniałem, że Serrano strzelił gola. Niestety nadal bez zwycięstwa w lidze. Widzicie tutaj oczekiwane bramki. Portwell 1-9. Ja miałem ponad 2. No ale to jest właśnie taka statystyka, która trochę czasami jest myląca. My niestety przegrywamy 2-1 to spotkanie. Musimy pogodzić się z porażką. Starałem się wypożyczyć piłkarzy Premier League do mojego klubu. Z klubem udało mi się dogadać, ale jak tutaj widzicie na przykład z Elangą i żadnym innym piłkarzem, żaden inny piłkarz nie chciał do mnie dołączyć, więc niestety nadal muszę sobie radzić z takim składem, jakim mam, a mam bardzo mało hajsu, żeby kogoś kupić. No i gramy ze Swindon Town. Tutaj nie rozumiem, dlaczego Bullock tego nie obronił. No Bullock czasami broni kapitalnie, czasami właśnie puszcza takie, za przeproszeniem, brzydkie bramki. Nie będę mówił tego słowa na S. No ale Swindon Town było o wiele lepszą drużyną w tym meczu. Tutaj Payne, kapitalne uderzenie 2-0. No Wakefield FC, Bartka Kostuchy kompletnie nie istniało w tym spotkaniu. Kompletnie nic nam nie wychodziło. A Swindon Town pokazało nam, jak się gra League One, w League 2. 3-0. Payne, no kapitalnie to uderzył. Widzicie, że niektórzy piłkarze na trzeciej, drugiej lidze angielskiej mają odwzorowane twarzy. Drugiej, trzeciej, czwartej. KSM 3, trzeciej, czwartej, ci piłkarze, co mają odwzorowane w twarze, to oni są zazwyczaj chyba piłkarzami Premier League i są wypożyczeni, ale są tacy, co mają własne twarze, naprawdę, no, bo jednak Anglia, piłka w Anglii to jest coś innego. Nie było puenty dobrej, ale naprawdę są piłkarze, którzy po prostu mają odwzorowane twarze w lidze czwartej w Anglii, bo tak, bo mogą. Albo kiedyś po prostu mieli i zostawili jej po prostu. No Swindon Town wygrało z nami aż 5-0. Naprawdę tutaj nie ma co mówić o tym spotkaniu. Fatalny mecz, do zapomnienia. Ja mam nadzieję, że wygram w tym sezonie. Mam wygrać co najmniej 10 spotkań. Jedno już wygrała, jeszcze 9. Czy to były ligowe? Naprawdę, ale umówmy się, jak w pierwszym sezonie będę w top 10, będzie fajnie. Ta kariera będzie długa. Do FIFA 23. Kurde, oby nie. Ale myślę, że no gram na poziomie Ultimate. Mój skład jest półgwiazdkowy. Ja mówiłem wam, że nie chcę, żeby ta kariera była łatwa. Tutaj postanowiłem Eliota Thorntona przerzucić do pierwszego składu. Będzie trenował. Myślę, że będzie dostawał szansę, więc szybciej będzie się rozwijał. No i właśnie gramy mecz z Newport County. Ostatni mecz ligowy w tym odcinku. Jeszcze przed nami mecz pucharowy drugiej rundy. Gramy z Newport. Bardzo ładne koszulki ma Newport. Mógłbym sobie taką kupić. Niestety Newport strzela gola. Ładnie to rozegrali i Haynes strzela na 1-0. To był kolejny mecz bez historii dla Wakefield FC.
Ponieważ nie szło nam 1-0, oczekiwane bramki za 2,5, strzały 2, więc słabo. Tylko 1-0 przegraliśmy. Szkoda. Mecz trwał łącznie 96 minut. No i czas na kolejne, ostatnie spotkanie. Ja mam wrażenie, że zobaczcie skrót tego spotkania, że jakoś w Carabao Cup idzie mi lepiej niż w lidze. Tutaj akcja kontra, Judge do Ingrama. Ingram tutaj wygrywa pojedynek z Downingiem, wchodzi w pole karne. Ingram i 1-0. Naprawdę kapitalnie rozpoczyna się to spotkanie. 6. minuta, gol. Czego chcieć więcej. Ale zaraz zobaczycie, że mamy kapitalnego bramkarza, a on nazywa się Bullock. Zobaczcie na tą akcję. Brown, Williams, Curtis, Harrison. No. Powiedzcie mi to, jak to wpadło. Nie rozumiem. Jaka tu chyba się jakaś głupia animacja załączyła. Jest kilkanaście nowych, kilkadziesiąt, nie wiem, tysięcy nowych animacji bramkarzy. I czasami te animacje są głupie. Na przykład przy interwencjach. Bramkarze tak bronią niesamowicie te piłki. A tutaj naprawdę tracę taką bramkę w takim momencie, gdy prowadzę. Jest mi to naprawdę bardzo słabo. Niestety 1-1, ale my się nie poddajemy w tym meczu. Richardson do Hala, ten na lewo do Pottsa, nasz lewy skrzydłowy do Ingrama, do Judge'a, Judge tutaj do Thorntona i Elliot strzela debiutancką bramkę dla naszego klubu. 17-latek, czyżby to był kolejny talent po Serrano z naszej akademii? Oby, no. My musimy bardzo bazować moim zdaniem w tym sezonie na właśnie piłkarzach ze szkółki. Dlatego chcę mieć jak najwięcej piłkarzy w szkółce, żeby ich rozwijać i dać do pierwszego składu. Tutaj indywidualna akcja Adamsa. Adams w polu karnym 3-1. No czyżby 3-1. Czyżbyśmy awansowali do kolejnej rundy? Kapitalnie ten mecz się układa. Gramy z drużyną z trzeciej ligi, czyli poziom wyżej, a jesteśmy lepszą drużyną. No niestety Portsmouth zaczęło grać. Curtis tutaj, lewa strona, dośrodkowanie w pole karne. Tutaj nie wiem, co zrobił Hall. Tracimy gola na 3-2, szkoda. No bo 3-1, 3-2 to jest jednak mała różnica. No i gdy zapowiadało się, że uda nam się awansować, będziemy w trzeciej rundzie. Koniec słówka meczu. Rzut autu. Morel. No i tutaj moje złe zachowanie. Tutaj Richardson również. I po takim golu mamy remis. Naprawdę, co za cholerny niefart, że piłka trafiła do siatki. No i mieliśmy rzut karny. Rzuty karne. Pierwszy podchodzi Litu, strzela na 1-0.
Marquis. 1-1. Szkoda, że ta bramka taka padła. Byliśmy już w trzeciej rundzie prawie. Alan nie trafia. Ajajaj. No nie najlepszy karny. Williams. Niestety znowu trafia. Trzecia seria. Adams. I mamy 2-2. Brown. Jest, Bullock broni karnego, więc nadal remis. Anderson. Niestety nie trafia. Morel. Morel niestety trafia. Ostatnia seria rzutów karnych. Nuru. Czy jeszcze będziemy mieli szansę? Nuru trafia. Czy Bullock uratuje Portsmouth? Curtis. Curtis podchodzi i niestety nie. Przegrywamy mecz, który był praktycznie wygrany. 10. minuta, gol samobójczy, błąd w obronie. No i odpadamy z Pucharu Ligi Angielskiej. Niestety nie udało się, a zapowiadało się na to, że może się uda awansować, będziemy w następnej fazie, niestety nie będziemy. I to tyle, jeśli chodzi o skróty w tym spotkaniu. Końcówka odcinka. Czemu tak, kurde, sorry za tą tabelę, że tak ją przeklikałem. Jesteśmy na ostatnim miejscu, 4 porażki, 14 goli straconych, 4 strzelone. Tak wyglądają statystyki zawodników i to naprawdę tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję. Jeśli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. To tyle ode mnie. Dziękuję. Na razie. Do usłyszenia.